Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Choć Polski Związek Koszykówki boryka się z ogromnymi problemami, działacze, którzy w liczbie 88 wybierali nowego szefa związku, pozostali za obecnym szefem i jego polityką. Dokąd ona zaprowadzi? Wielu ludzi związanych z basketem nie ma wątpliwości. Najbliższe lata nie pchną koszykówki do przodu. Tuż po wyborach kilku komentatorów twierdziło, że nowy zarząd może nie dotrwać nawet do końca nowej kadencji. Bachański pełni funkcję szefa związku od 2011 roku. Na walnym zebraniu sprawozdawczo-wyborczym w Warszawie uzyskał ostatnio poparcie 67 z 88 delegatów. Legenda wrocławskiej koszykówki Maciej Zieliński otrzymał 21 głosów. Trzeci z kandydatów, prezes Asseco Gdynia Przemysław Sęczkowski, nie dostał żadnego głosu. W trakcie obrad honorowe członkowstwo PZ Kosz otrzymał zasłużony trener i propagator dyscypliny Jerzy Świątek. Były zawodnik i trener Śląska Wrocław zdobywał z tym klubem pierwsze medale Mistrzostw Polski, a jako szkoleniowiec prowadził reprezentację kraju m.in. w trzech turniejach Mistrzostw Europy.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.